Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Ja jestem Sebastian i testuję i recenzuję dla Was przybory artystyczne. Tak mówię, jakby kto nie wiedział, jakby ktoś był tutaj pierwszy raz na tym moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ciekawym odcinkiem, w takim troszeczkę looku jesieniarskim, jak możecie zobaczyć. Zresztą wszędzie można zobaczyć ten look jesieniarski. I co ja, mia- co ja mówiłem? Aha, że przychodzę do Was z najtańszymi chyba na rynku kredkami.
Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me.
Dzisiaj byłem w Pepco i zobaczyłem, że mają nową serię kredek. Jest seria dla artystów, jest seria taka czerwona, zwykła i dzisiaj przetestuję właśnie tę czerwoną. Wziąłem sobie Pepco Colors, to jest dwadzieścia cztery kolory w zestawie i słuchajcie, tutaj producent nam pisze, że wychodzi nam za kredkę siedemnaście groszy, bo cały zestaw kosztował mnie cztery złote. Więc powiem Wam, że ja jestem mega ciekaw, jak one się sprawdzą. Ja też tutaj cudów nie oczekuję, bo wiadomo, no to cztery złote jest, no to nie oszukujmy się, no może być różnie, ale zobaczymy, daję im szansę, bo mogą mnie zaskoczyć. I tutaj jeszcze chciałem Wam powiedzieć o jednej e, takiej rzeczy, zanim mi napiszecie w komentarzach. Ja wiem, że jest z serii Artist w Pepco taki duży zestaw, też widziałem u Sami, która nagrywała o tych kredkach, ale ja go nie kupię. A to dlatego, że tak wygląda zestaw, ten właśnie z Pepco, o którym mówię, tych dużych kredek, a tak wygląda zestaw kredek z Action. One są, no sami widzicie, to są takie same kredki. Ja je też troszeczkę, można powiedzieć, tak podotykałem, popatrzałem sobie w Pepco i no sorry, nie będę kupował tych kredek, ponieważ uważam, że to jest po prostu kopia. To są te same kredki, po prostu ten sam pewnie chiński producent i no dwa sklepy sprzedają te kredki. One nawet wyglądają tak samo, więc no stwierdziłem, że nie ma sensu yy, po prostu nagrywać odcinka, bo już o tych kredkach z Action miałem odcinek, o tych Craft, chyba one się Craft Sensation nazywały, gdzieś tutaj powinna Wam karta się pojawić. I powiem Wam szczerze, że ja nie lubię takich rzeczy. Yy, takie, no wiecie, no kurczę, producenci, yy, może inaczej, sklepy biorą sobie jakiegoś tam, yy, no powiedzmy chińskiego producenta, który robi takie same rzeczy i inne sklepy próbują mi władować na siłę ten sam produkt. No to mnie denerwuje.
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Sklepy biorą sobie jakiegoś tam, no powiedzmy chińskiego producenta, który robi takie same rzeczy i inne sklepy próbują mi władować na siłę ten sam produkt. No to mnie denerwuje. Nie lubię czegoś takiego. Ale dobra, już więcej nie gadam tutaj na początku i zaczynamy e, test i recenzję, można też powiedzieć, właśnie tych tanich kredek. Kredki zapakowane są w tekturowym opakowaniu, które o dziwo jest nawet w miarę solidne. Mam tutaj na myśli tekturkę, jest ona grubsza, a nie taka beznadziejna jak na przykład w tych kredkach z Carrefoura, które kiedyś omawiałem na moim kanale.
Czerwone opakowanie mówi nam, że kredki kosztują cztery złote. Jest ich dwadzieścia cztery sztuki, są wyprodukowane dla sieci sklepów Pepco. Tutaj ważna informacja, ten filmik nie jest sponsorowany, kupiłem je sam i postanowiłem je sprawdzić. Kredka wygląda na taką tanią, zwykłą, szkolną kredkę. W całości polakierowana jest daną barwą, więc ze znalezieniem koloru nie będziemy mieli problemu. Wykonane są z drewna jakiegoś takiego taniego w produkcji, podejrzewam, że to świerk, bo temperują się źle, a ich rdzeń jest twardy. I nawet bym powiedział, że bardzo twardy. Z racji, że testuję ostatnio bloki z karandasz, jest to papier stricte taki testowy, w formie takich troszeczkę, mógłbym powiedzieć, pocztówek. No, można to tak nazwać, to postanowiłem go użyć i pod te kredki. Jest z delikatną taką fakturką, dzięki czemu łapie pigment i pozwala na jego roztarcie w taki łatwy sposób. Właściwości papieru pozwalają na przyjemną i komfortową pracę kredkami, no ale nie tymi. I abyśmy się tutaj dobrze zrozumieli, to nie jest wina papieru, a samych kredek. Pamiętacie, jak kiedyś miałem film o takich chińskich kredkach, które były beznadziejne i kosztowały sto złotych? To teraz uważajcie. To są te same kredki, tylko kosztują cztery złote. Można naciągnąć ludzi na AliExpressach i innych tych Shopee, P, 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 badziewnych stronach tego typu? Można. Pepco chociaż nie robi z tego produktu nie wiadomo czego i nie oznajmia nam, że te kredki są nie wiadomo dla jakich artystów, czy tam dla jakich dzieci. Właściwie mało mówi, bo nawet na opakowaniu napisali, że są to kredki ołówkowe. I właściwie to by było na tyle tych informacji. Jak widzicie w speeddrawingu rysuję sobie cebulę. A dlaczego? Bo po pierwsze, przycebuliłem na kupnie tych kredek, o czym za chwilę powiem więcej, a po drugie nie chciałem tworzyć nie wiadomo jak skomplikowanej pracy, bo już po robieniu małego próbnika kolorów wiedziałem, że z dzisiejszego rysowania nie będzie nic, nawet przyjemności. Mój kanał słynie z tego, że pokazuję Wam kredki z różnych półek cenowych, i tych tańszych, i tych droższych. Często pewnie słyszeliście, jak opowiadałem o kredkach tanich a dobrych i zachęcałem Was do ich kupna, bo one faktycznie takie były. Lecz tutaj postanowiłem ten temat troszeczkę rozwinąć i powiedzieć Wam, że spoko jest używać kredek za małe pieniądze i mieć z tego frajdę, ponieważ działają super. Ale należy przy tym wszystkim pamiętać o tym, że no, nie należy przeginać z cebulactwem, jeśli chodzi o wybór takich kredek. Jeżeli będziecie w tym temacie turbo cebularzami, że tak powiem, i stwierdzicie, że takie kredki za cztery zeta mi starczą, no to się ostro na tym przejedziecie. Takie kredki nie powinny nazywać się kredkami. Moim zdaniem jest to produkowanie gówna tylko, aby zarobić jakikolwiek grosz. Jest to też turbo oszczędność i zarazem chciwość dyskontów na łatwy zarobek. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moja opinia i nie musicie się tutaj z nią zgadzać i to jest, mam nadzieję, że oczywiste. Ale no, tak uważam. Szukałem naprawdę wielu wytłumaczeń na taką zagrywkę producentów i dyskontów, które idą w sprzedaż czegoś takiego.
Ale tego się nie da wytłumaczyć. Ktoś mi powie, a no bo sklepy może nie wiedzą, że to takie badziewie, a przecież zamawiają hurtowo. No serio? No to jak nie wiedzą, no to niech sprawdzą. Nawet dziesięć razy, ale no niech to po prostu sprawdzą. No proste. Zresztą jakość produktu można już ocenić jeszcze przed zakupem w hurtowni czy u producenta. Nawet musimy, nie musimy go widzieć. I już po prostu po samej cenie e, możemy ogarnąć, że coś jest na przykład z tym produktem nie tak, albo że on jest dobry. Bo zobaczcie, przykładowo, jeśli za paletę do mojego sklepu, za paletę towaru zapłacić muszę naprawdę grosze, dosłownie grosze, to czy taki produkt będzie super jakości, czy wręcz odwrotnie? No pomyślcie. A dodatkowo, jeśli sklep sprzedaje mi coś za cztery złote już po nałożeniu swojej marży, a słuchajcie, nie jest ona niska, wierzcie mi, pracowałem w handlu kupę czasu i doświadczenie w tym akurat temacie to mam spore. I na tym zarabia po nałożeniu takiej marży, to ile te kredki musiały kosztować w hurcie? Kolejna sprawa jest taka, że moje działania w sieci też może w jakimś stopniu wpłyną na takie procedery. Stąd wałkuję non-stop i głośno mówię, że należy trzy razy się zastanowić nad tym, co kupujemy i nie dawać sobie wmawiać, że to jest świetna jakość, bo kuźwa nie jest. I tak wiem, ktoś mi zaraz zarzuci, że ja kupiłem i dałem zarobić sklepowi. Oczywiście, macie rację, dałem zarobić sklepowi, ale zwróćcie też uwagę na to, że kupiłem jedną rzecz po to, by Wam pokazać i udowodnić, że jest to niewarte nawet grosza. Ja kupiłem raz, ale mój odcinek obejrzy, dajmy na to tak około sześciuset osób, tak? I z tego niech na przykład połowa nie kupi, a druga połowa się zastanowi, czy na pewno kupić, czy może odpuścić. No i to uważam, że już jest sukcesem. Poruszyłem dziś tak ważny, myślę, temat, nie po to, słuchajcie, aby disować czy hejtować sklepy Pepco. Nie, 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 o to mi tutaj w ogóle nie chodzi, bo sam tam też kupuję, bo mają ciekawe produkty do domu. Chodzi mi bardziej o świadomość zakupów. Macie ludzie swój rozum, nie? Więc wystarczy go czasem użyć i chwilę się zastanowić przed zakupami. Czy faktycznie takie kredki za cztery złote będą dobre? Czy na pewno no, one mi są tak bardzo potrzebne? Albo czy moje dziecko będzie ich używało? Czy nie rzuci ich w kąt? Może czasem warto zostawić te cztery złote w kieszeni, albo po prostu dołożyć je i kupić sobie nieco lepsze kredki. Też z tańszej półki cenowej, ale jakościowo lepsze. Ten produkt nie powinien się, słuchajcie, nazywać kredkami. Owszem, przypomina je, ale ani się ze sobą nie mieszają, ani nie działają na dobrym papierze, są twarde, temperują się źle, no nie warte są niczego, ja nawet ich za darmo, słuchajcie, bym nie chciał. Na koniec powtórzę Dla tych takich, w cudzysłowie oczywiście powiem, mądrzejszych w komentarzach, którzy mi zaraz napiszą i wyskoczą z tekstem, o czego ty się spodziewałeś po kredkach za cztery złote? No to Wam odpowiem. Spodziewałem się choć odrobinki przyzwoitości ze strony producenta, jak i sklepów sprzedających takie badziewie. Odrobinki. No i tego, że te kredki będą chociaż dawały jakikolwiek efekt. A przy moim staraniu się tutaj dalej to wygląda tak samo jak te kredki, czyli jak gówno. Jeśli chcecie napisać coś od siebie na ten temat, to zapraszam w komentarze, ale proszę o kulturalne wypowiedzi nawet między sobą, bo wiem, że takie tematy budzą troszkę takiej kontrowersji, trochę takiego spięcia. Każdy z nas, no wiadomo, może mieć inne zdanie, jedni mogą się ze mną zgodzić, inni mogą mieć w ogóle totalnie odmienne zmiany zdanie, inni mogą kupować wszystko jak leci, byle było tylko tanie i kolorowe. Ja naprawdę to rozumiem, macie do tego prawo. No i dobra, na dziś to tyle. Jeśli odcinek się Wam spodobał, to zapraszam do subskrypcji i lajkowania tego odcinka. My widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, jelo!